Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris. Dzisiaj poopowiadamy sobie troszeczkę o pojeździe, którym jest ptl-02, czyli chińska premka poziomu 7 niszczyciel. Tutaj akurat porównałem go do pozostałych niszczycieli na 7 poziomie, czyli mamy Lawa 600 i Centaura 120. Tutaj jeszcze sobie pozwolę sobie Wam pokazać, iż wszystkie te pojazdy mają tego samego dowódcę, a poziom załogi to jest akurat trzeci. Tutaj na Centaurze pokazuję oczywiście czwóreczkę, także delikatnie coś tam będzie inaczej, natomiast nie wykupiłem, czy raczej nie wybrałem tych dodatkowych umiejętności. Jak widzicie, nadal są do wyboru, więc nie mają tutaj wpływu na statystyki. Natomiast tutaj jeszcze na tym PTL-u tak samo trzeci poziom i też Sabrina, więc tutaj jeśli chodzi o Centaura, to tylko delikatnie gdzieś tam będzie się różnił o 2% mniej więcej <laughs> statystyk. Nie jest to wiele i nie ma to jakiegoś tam ogromnego wpływu na te porównanie. A wracając już tutaj do porównania, to oczywiście zaczynamy od obrażeń na jeden strzał. Plasuje się akurat tutaj po środku tej stawki. Oczywiście Centaur 120 wygrywa tutaj, jeśli chodzi o obrażenia tak zwane alfa, czyli te właśnie po jednym strzale, które można zadać. No wiadomo, armata 120 mm, więc spora różnica. Lawie jest 105, na PTL-u jest setka. Jeśli chodzi o penetrację, to tutaj już jest znacznie lepiej, mimo tego, że zadajemy mniej obrażeń, mamy największą tutaj możliwość penetracji pancerza, aż o 20 mm większą niż LAV i 10 mm większą niż Centaur. Dzięki temu, że strzelamy dosyć szybko, bo czas przeładowania tylko 4,44 w chwili obecnej, porównując do 5 sekund na Lawie i 6,2 sekundy na Centaurze, jest naprawdę nieźle. Dzięki temu zbliżyliśmy się z obrażeniami na minutę do Centaura i sporo wyprzedziliśmy sobie tutaj tego Lawa. Punkty życia, jeśli chodzi o te pojazdy, to na Lawie mamy ich 2035, a to dzięki temu, że możemy założyć sobie tutaj jeden slocik na wewnętrzne wzmocnienie kadłuba. Natomiast Centaur i <clears throat> Assaulter nie mają czegoś takiego do założenia, mają za to dwa razy siłę ognia, mobilność i slot technologiczny.
Wracając do samych statystyk pojazdów, o pancerzu nie będę wspominał, każdy wie, że praktycznie go nie mają. A jedynie tutaj te pojazdy Centaur i Law mogą czasami coś z przodu odbić dzięki temu, że są bardzo mocno tutaj skontowane. Oczywiście mówimy o lekkich pojazdach, ciężkie raczej przestrzelić tutaj się z żadnej strony problemu nie mają. Jeśli chodzi o PTL, on jest troszeczkę dziwnie skonstruowany. Tutaj jak widzicie nie ma takich mocnych kątów i praktycznie z każdej odległości, z każdego rodzaju broni wchodzi jak masełko. Maksymalna prędkość troszeczkę niższa niż pozostałych pojazdów. No tutaj oczywiście Centaur wygrywa 108,71 km na godzinę z danymi retrofitami, z daną załogą, więc sporo szybciej. Tak samo bardzo słabe przyspieszenie i dosyć powolny skręt. Mimo tego jeździ się tym całkiem przyjemnie. Dzięki temu, że ma przednie ośki obie skrętne, wykonujemy zakręty dosyć gładko, nie ma problemów z tym raczej i nie zarzuca nas mocno na boki. Co do współczynnika kamuflażu, tutaj akurat jest wliczony kamuflaż, który zakupiłem na ten pojazd, więc 0,03 mamy więcej, ale to i tak plasuje nas tu w środku stawki. Jesteśmy trochę bardziej widoczni od Lawa, natomiast mniej widoczni od Centaura. Zasięg widzenia troszeczkę mniejszy niż na Lawie, który tutaj z Sabriną ma 457 metrów, my mamy 447 i troszeczkę lepiej niż Centaura. Depresja armaty z przodu troszeczkę słaba, z tyłu całkiem niezła. Oczywiście tutaj przoduje Centaur, który ma minus 8 na minus 8 z każdej strony. I troszeczkę tutaj zbliżamy się z przodu do Lawa, natomiast z tyłu już troszeczkę ten znacznie lepiej. Jeśli chodzi o celność, dorównuje nam tu w tym momencie tylko Law. Centaur znacznie, znacznie słabiej. Czas celowania całkiem nieźle, po środku tej stawki wygrywamy zdecydowanie czasem, czy raczej prędkością obrotu wieży, która jest aż półtorej razy szybsza niż Lawa i sporo szybsza niż Centaura, 66,75 stopnia na sekundę. Jeśli chodzi właśnie o same retrofity, tak jak mówiłem, mamy dwa razy slot na siłę ognia, slot na mobilność plus jeszcze slot technologiczny. Jest to tak samo jak na Centaurze i lepiej niż na Lawie, który ma niestety tylko tutaj dwie modyfikacje możemy tu mu włożyć, czyli siłę ognia i pancerz. Co do załogi, to akurat tutaj zarówno na Lawie mamy trzech załogantów plus dowódca, to samo będzie na Centaurze, natomiast na właśnie ptl-02 mamy czterech, więc możemy wszystkie na przykład wykorzystać możliwości, jeśli chodzi o ładowniczy. No dobrze, tyle może o statystykach, spróbujmy się tym gdzieś przejechać.
No i trafiło się upiorne pole. Całkiem miłe losowanie, biorąc pod uwagę, że prawie większość to szóstki i piątki tylko, więc będziemy mogli tutaj do czegoś postrzelać, mam nadzieję przynajmniej. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tą depresją tego pojazdu. Jak widzicie, konstrukcja taka niesprzyjająca opuszczeniu lufy w tą stronę, więc jak na jakieś góreczki to trzeba tyłem. Biorąc pod uwagę, że on i tak nie ma pancerza, to nie ma znaczenia, czy wy wyjeżdżacie przodem, tyłem czy bokiem. A im mniej pokażecie, to oczywiście lepiej. A Majką na Merkawie. Tutaj może tak delikatnie, bardzo standardowo pojedziemy sobie po prostu na tą górkę na początek. Zobaczymy, co będzie się działo. Jak widzicie, całkiem przyjemnie się tym skręca. Skrętne dwie pierwsze ośki, nie zarzuca na boki, tak jak przy niektórych pojazdach nagle skręcamy i gdzieś lecimy nie wiadomo gdzie. Bardzo ładnie reaguje, płynnie się tym prowadzi. O, i właśnie teraz tak, o, jeśli chodzi o ten kadłub, to tak, o, już niżej go tutaj nie opuszczę, muszę jeszcze kawałek podjechać i dotąd, tak, ale mogę sobie stanąć całkowicie tyłem. O. I już jest elegancko. Dodatkowo dzięki temu, że stoimy tutaj tyłem, bardzo szybko możemy do przodu przyspieszyć i zwiać. No tak jak mówiłem, czy z przodu, czy z tyłu nie ma znaczenia i tak nas przestrzelą. Więc czekamy sobie w takim razie na przeciwnika. No i jest pierwszy. Ła, bardzo ładnie. Jak widać, bardzo celny. Tym razem troszeczkę nam nie wyszło, ale kolega pomógł. Niestety druga strona delikatnie przegrywa. Chieftain K5 nie masz z nami szans raczej. Dokładnie, ale już nie zdążę przeładować. Znowu kolega pomógł. Bardzo ładnie. No chyba trzeba w ogóle podjechać, bo już nie będziemy mieli do czego zaraz strzelać. Ładny ślizg i pojechaliśmy dalej. Ała! No to mi przypierniczył.
Nie ma sprawy, no. Zdarza się, ale raczej widziałeś, gdzie jechałem. <laughs> Pędzimy w takim razie w stronę przeciwnika. To co naszym się zaświeciło, ale raczej tego nie ostrzelam. Stingray się wyświecił. Trzeba delikatnie, powoli. Tak całkiem dookoła to chyba nie ma sensu jechać, mi się wydaje. Większość i tak już stamtąd pojechała. Może tego Stingraya zaraz jeszcze ostrzelamy. Mi się uda. Ja już nie ostrzelamy, już go nie ma. I zdecydowanie przegrywamy. Leopard dwójeczka. Świecił mnie. Padł. Cały czas świeci. Pechowo. Tak przez Centaura nie przestrzelić to naprawdę pechowo. O, z drugiej strony do mnie walą, więc bijemy. Może jeszcze zdąży coś tam zrobić, ale nie bardzo. A, no niestety. Robiłem co mogłem, nie udało się, ale delikatnie coś tam nastrzelaliśmy. Szkoda tylko, że reszta tutaj z tego nie skorzystała. Tutaj ta 80 zjem ci matkę. Stara się na siłę to skapować. Zobaczymy, czy mu to się uda. Wątpię.
Bardzo interesujący nick. Challenger. Kontra Love. Ajajajaj. Nie jest dobrze. Merkawa. Przez Merkawę za łatwo to się nie idzie przestrzelić. I co? <laughs> Udało mu się jednak. Bardzo interesujące. Byłem pewien, że zaraz go tu rozwalą, tym bardziej, że to dwóch na niego wyjechało. No ale wyjechali jeden po drugim zamiast dwóch na raz. No i zobaczmy, gdzieś tam jeszcze jest Merkawa i Centaur. 120. Challenger schował się przed Centaurem. No i kto kogo? Przepraszam, przed lawem. Tam Centaur to jeszcze gdzieś dalej krąży. No, przycelował, dobił. No jak uda mu się tego jeszcze lawa ubić, to jest szansa. A, dostał. Patrzcie, ubity law. No i teraz Merkawa. No Merkawa już takim łatwym celem tutaj chyba nie będzie. Bardziej, że z przodu praktycznie nie ma weak spotów. Zaraz dojedzie pewnie gdzieś jeszcze law. No, z przodu właśnie w Merkawę to tak pojawił się jeszcze law od tyłu. No i niestety. Przez chwilę miałem nadzieję, że może jednak to wyciągnie. Gdyby tam pojechał gdzieś w którą stronę i pomógł kolegom, być może byłoby inaczej. No cóż, nie każdą bitwę da się wygrać. Mam nadzieję, że zobaczyliście, jak to jeździ w międzyczasie, jak to strzela. Pokazałem, jak to jest tą depresją do tyłu, jak to się prowadzi, jak szybko strzela i jak bardzo dobrze skupia. No chyba najważniejsze cechy, tak? No nie udało się wygrać niestety, trudno się mówi. Mam nadzieję, że pojazd przypadnie Wam do gustu i będziemy się częściej spotykać na polu walki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Zapraszam na następne filmiki.